Sobie gąska o imieniu Stokrotka. I jej przyjaciółka o imieniu Balbinka. Obok Balbinki siedzi sobie Patuś, a także piesek o imieniu Śnieżynka. Obok Patusia siedzi sobie Lisek, a także Jacek. Lisek miał na imię Puszek, a obok Puszka i Jacusia sobie właśnie był sobie mały kurczak o imieniu Koko.
Hajo, właśnie do kogoś dzwonię.
Dobra, to teraz Kasper, masz telefon, nagrywaj dalej.
Trzymaj palcem.
Teraz tu. Ej, nie możesz mi robić, teraz przechodzimy do stołu.
A ja?
Ja muszę się schować do. Przepraszam, możesz się tu schować, bo musimy. Ty musisz kierować na drugą stronę stołu, dobrze? Na drugą stronę! Pójdź na drugą stronę.
Gdzie?
Potem się chodzi.
Ała.
Patuś! Co tam, Patuś?
Nie.
Przechodzimy do następnego. Teraz będzie sobie Koko. Lisek będzie skakał sobie na Koko. Razem z Koko, patrz.
Halo, dzwonię znowu do kogoś.
Chłopaki, dacie potem obejrzeć ten serial?